Cześć! Chciałbym Was dzisiaj zabrać na wycieczkę do Pustyni Błędowskiej. Wycieczkę rowerową, która nieoczekiwanie dzięki komotowi stała się wyprawą. Wyprawą gravelową. Przedzieranie się przez chaszcze, nieistniejące dróżki, znajdywanie szlaków. Tak, zdecydowanie to lubię. To sprawia, że wycieczka, a właściwie wyprawa, staje się naprawdę interesująca. Na tej wycieczce zostałem totalnie oczarowany, jak zmienia się krajobraz.
W tej wycieczce nie chodziło o sam cel, czyli Pustynię Błędowską. Na Pustyni Błędowskiej wytrzymałem dosłownie chwilę, ponieważ tam są świeżo otwarte nowe inwestycje i każdy chce je sprawdzić po prostu. To właśnie na tej wycieczce zauważyłem, jak dużo walczyłem ze swoją głową. Ile miałem prób, żeby się poddać, ile miałem prób, żeby po prostu zawrócić. I to jest cudowne. Dlaczego cudowne? Ponieważ to pozwoliło mi sprawdzić samego siebie i mogę śmiało powiedzieć, że chcę więcej po prostu. Komot. Przeżywając tak bardzo swój proces, nie uchwyciłem wszystkiego na kamerze, ale mam wrażenie i odczucie, że tą cząstką oddaję i tak ten klimat.
Także dziękuję za oglądanie i do następnego. Cześć.